Ola! No, wspinaj się na tatusia, no wspinaj się, no chodź. Tam nie, tam ślisko. Tam się przewrócisz.
Ola chodzi własnymi ścieżkami. Ola, ty się masz kąpać, korzystać, relaksować, spa robić, a nie, ty, ty jeszcze się nas... Proszę, Ola będzie myła głowę.
Masz, stój.
No to, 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 to patrz, patrz, stoi, ty ją trzymaj. Paweł! Ten tato to jest po prostu... Oleńka! Cześć! Co tam masz, zbóju mały, psotniku ty?
Pokaż, jak się przed chwilą na tatusia wspinałaś. Ola? To najlepsza zabawka, już kaczki inne nieciekawe.
Nie, jeszcze ten... Y, prysznic jest też czasami w łasce. No właśnie chyba wraca. Kolejny. I tak ze wszystkie kosmetyki zdejmę.
Coś tam wybiorę.
Co teraz? O, żel pod prysznic, proszę.
Na dupę sobie siądę.
Już mam. I sobie sama siadam. O, o, pro, pięknie.
No, teraz na tatę się wspinasz, tak?
Każdy obiekt jest dobry.
No to już cały mokry. Hej, Ola!
Paweł.
<laughs>
Że A D H D ma to dziecko.
Gdzie ty idziesz? To duże chyba, tak? Duże czarne. Ach, takie ty widzisz.
Wszystko wrzuci do wanny. <laughs> Ola. Ola robi porządki.
Ktoś dzwonił?
Nie, S M S.
No dobra, wyciągamy ją.
Poczekaj, czekaj, niech zrobi porządki, no. Musi tutaj posegregować. Co się... To spróbuję. Skosztuję.
Eee, to niedobre.
Oleńka! Ty mała, ty rosochatko jedna mamy.
To się mieści do buzi.
Dobra. Koniec tego, bo to jest zabawa.
Chodź, wysiadamy, wychodzimy.